Siema widzowie. Dzisiaj, yy, dzisiaj będziemy sobie grać w Red Ball cztery. To jest już yy, piąta część, tak myślę. Ja tam nie, yy, ja tam wiecie, no wpisywałem tam yy, hasztagi, wiecie jak jest. Dlatego myślę, że chyba to jest piąta część już tego Red Balla. Dlatego więc co, zaczynamy. Zapraszam do oglądania. Dobra widzowie, najpierw sobie zmienimy sobie yy, no właśnie mys- tego, takie właśnie yy, piłkę. Hmm, myślę, że bardzo, bardzo mi się spodobała ta żółta. Tylko oczywiście ją weźmiemy i lecimy. E. No, dobra. Czekajcie, sobie wyłączymy Wi-Fi, żeby nie mieć reklam. Coś w tym stylu. Okej, ja chcę to ominąć. Ja chcę przechodzić. Dobra. A wiecie, że chyba tutaj grawitacja już taka, wiecie, mała. Dlatego tak wysoko skaczemy. Jest chyba bardzo mała ta grawitacja, więc dlatego tak... Albo po prostu jest taka normalna grawitacja jak na Ziemi. Albo nie wiem. No ale dobra. Przeszliśmy już pierwszy poziom. Dlatego więc no, lecimy dalej. Dzisiaj postanowiłem być bardziej, mniej nerwowy. Dlatego, więc no. Mam nadzieję, że nie będzie, nie będę miał jakichś takich nerwów. Czy coś w tym stylu. No chodź. I piu. Okej, bierzemy sobie gwiazdeczki. A, to nie działa tak. Okej. Okay. Widzę, że tutaj jak na razie łatwe poziomy, ale robi się coraz trudniej. Ale oczywiście wiemy, że robi się coraz trudniej, czyli tak jak zawsze. Dobra. Kurde. Nie. No chodź tu. O, dobra. Lecimy. Okej. Proszę, przeskocz to. Dziękuję. Uff, prawie bym spadł. Czajcie, widzowie.
Dobra. Żebym trafił, proszę. Ajajaj. No cóż. Lecimy jeszcze raz. A, no tak. Nie tak. Yeah, dobra. Już proszę, proszę. Ale się w ogóle teraz zastanawiam, dlaczego ja nie zmieniłem yy, wcześniej jakiegoś, wiecie, no po prostu zmieni, nie zmieniłem po prostu, wiecie, no. Yy, tego, piłkę, no. A, teraz wiem co chyba, musimy to wyłączyć. No. Tak ja myślałem. Tak myślałem, że, będzie, że mus, będę musiał. Przecież to byłoby wtedy niemożliwe do przejścia, więc oczywiście... Kurde, nie tak. Jest. Dobra. Dobra, o mat... Ja myślałem, że to szybciej idzie. Ale jednak nie. No nie idzie. <gasps> Kurde, nie zdobyłem. Jest. No i zrobić tylko, tylko ludka. Czekajcie, czekajcie, widzowie, ja zrobimy cięcie. Dobra, widzowie. Już jestem. Teraz musimy... Tak. Coś jeszcze nie. Dobra. To idziemy dalej. Już mamy pięćdziesiąty level, wow. O kurde, no. Czekajcie, widzowie, zrobimy cięcie. Dobra, widzowie, już jestem. Teraz nie powinno już być cięć. Teraz nie powinno się już cięć. Mam nadzieję. Wow, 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 ej, ej, ale to jest trudne, to jest już jest trudne. Tego, z tym miałem problem z przejściem. Ajaj. Kurde, muszę zebrać wszystko. Ale no, no co jest? Kurde. Ja pierdzielę. A byłem tak blisko. Czajcie. No kurde, no. No co jest? Wtedy już muszę, te, muszę się trochę zdenerwować. Ponieważ to jest już takie trudne. A wszystko zrobiłem dobrze, ale tylko tam pod koniec. Znaczy, no nie muszę wszystkich. No nie mu- No kurde, no. To jest nie do przejścia. No to jest nie, nie do przejścia. Kurde. No jak to nie trafiłem? Czekajcie, zro- widzowie, zrobimy cięcie. Dobra, widzowie, już jestem. Jednak było cięcie. To musi być slow motion. Nie, kurde. W jakiejś, kurde, prędkości pięć na go- pięć, pięć, pięćset kilometrów na godzinę. Albo X pięć. Ja zaraz nie wytrzymam, no. Dobra, widzowie. Skończę ten poziom jak tego. Jak ja go przejdę. Jak ja, jak, jak ja zrobię cięcia, a jak, jak skończę robić cięcie, to po prostu przejdę do, now- do nowego levelu. Więc no. Dobra, widzowie. Już jestem. W końcu to przeszłem te gówno. A. Nie mogę na niego. No przecież. Dobra. Kurde, nie tak. Tak. Dobra. O. Nawet nie musiałem. Dobra. Ale tam jest pi-, ale tam jest gwiazdka. Gwiazdek. Że ja pierdzielę. No co teraz mam zrobić, żeby tam wejść? No kurde, no co ja robię? Gdzie tutaj? Co ja robię?
O, w końcu mamy. Dobra. Jest, dobra, w ostatnim momencie zdążyłem. I lecimy. pięćdziesiąt, pięćdziesiąty drugi level. Kurde. No ja pierdzielę, no. <laughs> Dobra. Jakbym tam dosięgnął, to by dopiero było. No kurde. Dobra. I lecimy. Wow. I tutaj. Ale fajne to było. Tak szczerze powiem. A musimy zabić ludka? <laughs> On się sam zabił. O, ale mogę jej... Mogę i tak go zabić. Czekajcie, bo ja coś źle zrobiłem. Idź stąd, no! No co ty robisz? Kurde, przez siebie ty! Zababsztyl. Pierdzielone kwadraty. Mm, kurde. Idź, idźcie stąd te pierdzielone kwadraciki. Co kurde nic nie mają robić. Jednak nie jestem spokojny. Kurde. Jest!
Nawet nie musiałem. Dobra. Kurde zaś. No ale no poszłem tam! No chyba, że nie wiem. Naciskaj to. No co jest? No zamiast mnie normalnie, nie wiem. Jest. Jak są takie levele, to ja sobie podziękuję. Ja pierdzielę. Dobra. Wow, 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 wow. Pium. Dobra. No już jeszcze nie mogę, no. Dobra, idźcie stąd, bo zaraz mnie... Zaraz mnie szlak trafi, no. Dobra. Okej. Okay. No bez sensu. No jak to tak robi bardzo wolno, no to się nie dziwić, jak to leci tak, tak wolno. No ale no jak mam to, no? Bez sensu. No tak, muszę się jeszcze wrócić, no tak, no by... No najlepiej. Jest, dobra. Czekajcie widzowie, czekajcie widzowie, zrobimy cięcie. Dobra widzowie, już jestem.
Mogę się wrócić? No tak. O, pełno zabawy. Dobra. Dobra, widzowie. Yy, kończymy już ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek spodobał. Ja się będę z wami żegnał. Bye, bye.